Ja siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, w dzisiejszym odcinku znowu o Sztokholmie, e, ale zaczekajcie, musimy parę kwestii wyjaśnić, zanim przejdę, w sensie no będę, będę już rozmawiał o Sztokholmie, bo tutaj chciałbym wyjaśnić komentarz, który kolega tutaj napisał. E, I właśnie, pytacie o kiedy wyniki konkursu z Keydropa. E, kontaktowałem się z Keydropem i jeżeli chodzi o Keydropa, wejdziemy sobie na niego, to giveaway generalnie odbędzie się od razu, jeżeli będzie dwieście osób, więc musi być minimum dwieście osób. Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy, ale musimy dobić dwieście osób. Widzowie, jest już połowa, więc w sumie jeszcze połowa. Także nie jest tak źle. I po, w sensie jeszcze połowa i będzie to mogło wystartować. Więc proszę was, no bo kurczę, chciałbym wam rozdać tą kostkę naprawdę. Myślałem, że to nie jest jakiś wymóg. Generalnie chyba to działa teraz tak, że w przeciągu trzydziestu dni, jeżeli po prostu wpłacicie, to możecie dołączyć, więc polecam sobie nawet sprawdzić. A jak nie, to jest tylko trzy złote, a kurczę, no będzie koska do rozdania. E, następny giveaway od razu po tym będzie, więc polecam. I następny giveaway też będzie na kosę, więc i będzie od razu po tym. E, także dawajcie, musimy dać radę. E, oczywiście link macie w opisie, e, a jutro albo pojutrze zrobimy sobie wyniki na właśnie te skiny, które mówiłem, że będę rozdawał. No a jak już jesteśmy na SkinsMonkey, tutaj możecie wymienić swoje skiny, oczywiście z kodem Kebus e, lub z reflinku w opisie, serdecznie polecam. E, lecimy sobie do komentarza, bo generalnie dzisiaj znowu dzieje się ciekawie na Sztokholmie i dlatego w sumie powstał ten film, e, bo chciałbym go omówić. E, kolega napisał, że gadasz coś o małym supply, a tymczasem na buffie kandydatów jest wystawionych więcej niż na Steamie, na buffie osiemset osiemdziesiąt siedem sztuki, na Steamie siedemset dziewięćdziesiąt jeden, e, plus masa osób ma bardzo dużo tych kapsuł w magazynach. Zgadzam się. I ja tutaj odpisałem koledze, to cały czas mały supply porównując do innych eventów, bo jest to po prostu prawda. I rzeczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że sporo osób ma te kapsuły w magazynach, ale ja o tym wspominałem, czy w filmie, czy na live'ach, czy na Discordzie. Jakby to jest taka rzecz, którą bierzemy pod uwagę, która jest, dobra, nie będę mówił oczywista, bo ona dla, dla każdego nie jest oczywista, więc po prostu załóżmy, że rzeczywiście ktoś ma te kapsuły w magazynach. To jest jakby jedna strona. Druga strona to jest buff, wszystkie różnego rodzaju strony, czyli D-Market, Skinport i każdego rodzaju strony internetowe, które gdzieś tam sprzedają skiny, no w tym przypadku kapsuły do C S A. I okej, biorąc pod uwagę nawet te wszystkie kapsuły, nawet załóżmy, że najpierw na stronach internetowych to może być jakieś dziesięć, to może nawet nie, jakieś powiedzmy pięć tysięcy tych kapsuł. No i teraz w ekwipunkach użytkowników. Tego nie sprawdzimy, możemy jedynie sprawdzić bazy danych, jeżeli chodzi o otwieranie kapsuł, aczkolwiek to nam gówno daje, bo no to w żadnym stopniu nie odzwierciedla tego, co się dzieje. Aczkolwiek Steam Supply. Generalnie wiem, że dużo osób nie lubi odwoływać się konkretnie do statystyk ze Steama, aczkolwiek powiem, dlaczego to jest całkiem dobre. E, bo jeżeli to nawet nie daje nam idealnego odzwierciedlenia danej sytuacji, to chociaż nakierowuje, nakierowuje nas na trend. Jeżeli supply maleje o tysiąc i nie zostanie uzupełniony w przeciągu dwudziestu czterech godzin, to po prostu znaczy, że tych kapsuł osoby nie mają aż tak dużo. Jeżeli jednak zostanie uzupełniony w przeciągu dwudziestu czterech godzin, a może nawet z nadwyżką, to znaczy, że kapsuł dalej jest bardzo dużo i jest ich pod dostatkiem. E, na moment obecny mamy tysiąc sześćset, e, sztuk, jeżeli chodzi o kandydatów. E, w momencie filmu było ich siedemset dziewięćdziesiąt. Przed całym dropem było ich około dwóch tysięcy, więc można powiedzieć, że supply się uzupełnił. Co znaczy, że kapsuły dalej ludzie trzymają i dalej je mają. Ja tego nie wykluczam. Co za tym idzie? Kapsuły dalej są, osoby dalej mają te kapsuły, ale inwestycja, zobaczcie sobie, e, że wczoraj w momencie filmu kapsuła kosztowała osiem złotych i mimo uzupełnionego supply'u, e, są nawet buy ordery za osiem dwadzieścia. E, także to oznacza, że kapsuła raczej nie będzie załapywała tendencji spadkowych, chyba że nagle ktoś wystawi cały swój, e, asortyment, jaki ma na rynek i wtedy spadnie. E, chciałem też powiedzieć, ten film w sumie powstał dlatego, że podrosły legendy, ja je troszeczkę zlałem. E, no i przyznaję się do błędu, fajnie, że urosły też legendy. E, no ja po prostu nie przepadam za legendami, to może taki mój, e, zboczenie zawodowe, e, ale no urosły. Także dla wszystkich osób, które gdzieś tam miały legendy ze Sztokholmu, propsik wiadomo, e, legendy sobie też urosły i też supply dosyć mocno zmalał, e, więc w dniu jutrzejszym zobaczymy, czy on się uzupełni, e, czy też nie. To tak w ramach, e, w ramach jeszcze tego tematu. No i co, dawajcie znać co u was, Discord w opisie. Trzymajcie się i cześć.